Jest afera, widzowie. Jest afera goni aferę. Trzeba dzienną dawkę jadu, dzienny obowiązek griftera spełnić i zobaczyć, co się tam znowu gotuje. Dzisiaj wyjątkowo nie będziemy o Wiedźminie gadać, ale pewnie o szerszym zjawisku i nawinie nam Arkadikus. W sprawach DEI ta głośna mniejszość to wy, a nie my.
Nie uwierzycie, no autentycznie jest to po prostu niewiarygodne. Okazuje się, słuchajcie, że niemal 100% graczy uważa inkluzywność w grach za absolutnie zbędną. Szok, prawda? Ten temat podwinął się trochę po tym, jak wrzuciłem ten
Tylko dlaczego? Może dlatego, że inkorporowanie tej inkluzywności w jakiekolwiek dzieła, niezależnie od gatunku gry, od środowiska świata przedstawionego, w tak nieudolny sposób to było przez wielokrotnie robione przez osoby, które ani nie mają kompetencji, a dlaczego? Bo zostały najęte z powodu nie dlatego, że powinny mieć takie kompetencje i powinni coś sprawno zainkorporować do świata, tylko dlatego, że zostali wybrani na zasadzie poglądów, na zasadzie koloru, na zasadzie tego, co mają pomiędzy nogami, albo jakich zaimków na Twitterze używają. I to jest takie błędne koło się zamyka tak naprawdę. To nie chodzi o to, że ludzie są jakoś uprzedzeni i nie lubią innych i jak ktoś jest obcy, to musi zostać odepchnięty. Nie. Po prostu oni sami się zamknęli w swoim ślepym kole. Najpierw ludzie, którzy nie powinni być na danych stanowiskach, są na te stanowiska obsadzani. Następnie sami się weryfikują przez to, że brakuje im kompetencji, żeby zrobić to, co powinni zrobić, bo z tego powodu zostali najęci, czyli tam przepchnięcie jakiejś agendy, ale z powodu, że zostali przepchnięci tam z powodu agendy, którą mają właśnie bronić, inkorporować, no to nie mają kompetencji, no to właśnie dlatego to później wychodzi nieudolnie i nawet najbardziej ślepy człowiek jest w stanie zauważyć, że to po prostu wystaje jak wybity kciuk i <laughs> no i jest, no i jest, no i jest ambaras.
Twitcha kilka dni temu na temat upadku Ubisoftu, no i jakoś tak te internety zadziałały, że trafiłem właśnie na to. Artykuł z tech4gamers.com, więc można to potraktować jako takie postscriptum. No bo po przeczytaniu tego artykułu zaczyna się tutaj wszystko kleić, bo jakoś tak wiecie co, nie łączyły mi się kropki, że rzekomo no my, grifterzy, wieczni narzekacze. No i wy, co to nas oczywiście tam słuchacie, co tam od czasu do czasu pieprzymy do mikrofonu, jesteśmy przecież tylko głośną, wrzeszczącą mniejszością. A jednak w gry z przesłaniem DEI jak ani nikt w sumie nie gra, no patrząc na skalę całego gamingu oczywiście, a i kupuje ich w sumie, no niewielu graczy. Jak to jest, że Dragon Age The Veilguard jest po miesiącu od premiery w zasadzie tak zapomnianym tytułem?
Który jednocześnie, jak podaje Metro, angielskie Metro, w Anglii, która bardzo często jest brana jako wyznacznik sprzedaży, taki pierwszy wskaźnik, jak coś się dobrze sprzedaje, sprzedała się gorzej niż Star Wars Outlaws. Jak to jest, że zwiastun, no bardzo lubianego przecież, szczególnie w tej grupce o różnokolorowych włosach Naughty Dog, gry Intergalactic The Heretic Prophet, z łysą feminą jako protagonistką, ma 524% więcej dislike'ów pod zwiastunem niż Concord. Autentycznie mówimy tutaj o 41 tysiącach łapek w dół pod Concordem w stosunku do 256 tysięcy łapek w dół pod Intergalactic.
Auć.
Fakty nie współgrają z narracją inkluzywnej bańki. I jak się okazuje, bańka to słowo klucz. Bo to nie my jesteśmy banieczką, a nie, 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 to wy jesteście banieczką i niestety również głośną. Tech for Gamers bowiem jakiś czas temu zresztą powołał się na dwie niezależne od siebie ankiety. Jedna przeprowadzona została na NeoGAFie. No i pytanie było proste. Czy inkluzywność w grach wideo jest dla ciebie ważna?
Nie.
Wynik? 95,1% zaznaczyła opcję nie, podczas gdy na tak zagłosowało 4,9%. Przy okazji, już pierwsza odpowiedź na NeoGAFie bardzo mi się spodobała i jest to coś, co zresztą sam wyznaję od lat. Tak szczerze to mam w dupie rasę czy płeć postaci, którą gram. Zróbcie dobrą, pieprzoną grę i w nią zagram. I to jest ten największy problem. I zarazem dość głupi kontrargument broniących DEI w grach ludzi, którzy mówią często, że no to nie, to nie DEI jest problemem, a to, że te gry są słabe. Da. No jasne, byku, technicznie rzecz biorąc masz rację. Tylko problemem staje się to wtedy, kiedy zdecydowana większość gier z naciskiem na DEI jest po prostu zła, kiepskiej jakości, tragicznie napisana i paskudnie wykonana.
To jest trochę taka, przypomniała mi się taka analogia taksówkarza. Wiecie, jak jakiegoś Ubera zamawiacie albo taksówkę, albo coś w tym stylu i śpieszycie się na jakieś, nie wiem, spotkanie albo imprezę, albo, nie wiem, dworzec, bo gdzieś tam jedziecie. No i taksówkarz zdarza się, że jest taki rozgadany, nie? Zaczyna nawijać o polityce, o tym, o świecie, piłce nożnej i tak dalej. Ja na przykład jestem taką osobą, która no ładuje się do taksówki, to w okno patrzę i dobra, nie? Let's go. Niech podróż mija. No, może to moja natura introwertyka, nie? Ale no jedzie, to jedzie, nie? Jakby płacisz mu za to, żeby cię przetransportował, no dobra, nie? Niech tam se gada, dopóki jakby podróż trwa tyle samo, ile by trwało, jakby nie gadał.
Ale co by było w sytuacji, jakby nagle za każdym razem, jak ten taksówkarz coś wam próbuje powiedzieć, to on by się zatrzymywał na poboczu i dopóki nie skończy wywodu, to nie jedzie dalej. I nagle się okazuje, że ta podróż taksówką zamiast 15 minut trwa godzinę 15. No to tak, no kurwa, stary, no. Za transport ci zapłaciłem, a nie za pierdolenie o Chopinie, nie? To tak samo jest z grami komputerowymi. To już nawet nie chodzi o to, że jakim ja jestem mizogonem, jaki jestem uprzedzony, jakim jestem sistą, istą, śmistą, plizdą i tak dalej, nie? Tylko ja chcę dobrej gry po prostu. Tak jak chcę być przetransportowany w tej taksówce w rzetelnym czasie, w normalnym czasie, to tak chcę dobrej gry. A nie, że ponad grą jest przekładana, no co, no, gadka, szmatka o tym, o tamtym. Kto pytał? Nikt nie pytał.
Grę z naciskiem na DEI bardzo łatwo poznać. Po prostu poznasz poglądy twórców z social mediów, zanim jeszcze zobaczysz pierwszy zwiastun tytułu. Chwalą się nie tym, co zdołali osiągnąć w grze, na przykład jakiś system czy mechanikę, co ich rajcuje w ich własnym tytule, tylko dowiesz się, że u nich to są w sumie, no, parytety, a wczoraj to różowo i niebiesko włoso Jonathan zrobiło pyszną bezglutenową sałatkę owocową. Jeszcze zanim pokażą pierwszy zwiastun, to już powiedzą, do kogo ta gra nie jest kierowana, ale też jakie ważne, współczesne problemy chce poruszyć, nawet pomimo tego, że akcja tej gry ma się dziać w świecie high fantasy osadzonym w innej kurwa galaktyce. Ale najwyraźniej tam też są problemy rodem z Ziemi. Patriarchat pewnie tam istnieje. Ach, najwyraźniej skoro jest w kilku galaktykach, to działa. I teraz powiecie mi, czy wiecie, bez szukania, jakie poglądy ma, nie wiem, Sven Wicke z Larianu? Albo ludzie z Larianu. Czy ludzie odpowiedzialni
Kurwa, jakie potężne zdjęcie, ty. Kurwa. Ja bym sobie takie zdjęcie, to bym sobie w taką ramę jak średniowieczne portrety władcy ziemscy robili i bym sobie powiesił tutaj na ścianie, nie? Ale Sven to zasługuje za to, co powiedział na rozdaniu Goty tegorocznym. Piękna przemowa. Utkwi mi w głowie na zawsze.
z Larianu? Albo ludzie z Larianu. Czy ludzie odpowiedzialni za Stellar Blade? Szukałem i nie wiem. O Wukonga to akurat, no, <laughs> nie ma co pytać, wiadomo. Ale za to znamy na przykład poglądy Matta Hansena, dyrektora artystycznego przy grze Avowed, która doczekała się raptem co, z dwóch może zwiastunów? Z tego się po prostu robi wzór. Gry DEI są kiepskie, złe, niedopracowane, bo twórcy zamiast skupiać się najpierw na mechanikach, fabule czy chociażby frajdy płynącej z ich rozgrywki, już nie wspominając o spójności narracyjnej z oprawą, najpierw myślą o przekazie w swojej grze. Do kogo chcą się przymilić, u kogo chcą zdobyć punkty na Twitterku. No i Wychodzi gamingowy paździerz. Raz za razem. A my ewolucyjnie nauczyliśmy się dostrzegać pewnych wzorców. Jeśli wy tego nie dostrzegacie, jeśli wy nie reagujecie odpowiednio na wszak wyuczone już doświadczeniem wzorce i uważacie, że nie, to nie jest to, te gry z DEI byłyby dobre, gdyby były dobre, no to jest już wasz problem, bo nawet neandertale tysiące lat temu potrafiły się nauczyć, że jeśli po tej dziwnej poziomce dostali diabelskiej sraczki, to jej drugi raz nie je. I wtedy dostajemy asa w rękawie obrońców. No co ty, to nie DEI jest problemem. Sam podajesz przecież te przykłady. Zobacz na sukces Baldur's Gate 3, jednej z twoich ulubionych gier. Oj, beczku, DEI w Baldursie jest wtedy, kiedy sam do tego DEI dążysz. Tam, jak chcesz, to możesz wydupczyć wszystko, co tylko na drzewo nie ucieka, z niedźwiedziem przecież włącznie. Albo być kompletnym seksualnym ascetą, który nawet nie będzie wiedział, że można to w grze robić. Czy w ogóle romansować. Wybory, moi drodzy, wybory. Dlatego też nikt
No właśnie, nie? Przecież w Baldur's Gate możesz przejść całą gierkę bez rekrutowania do swojego teamu chociażby jednej osoby, już pomijając o jakichkolwiek takich wątkach miłosnych, i jednocześnie zabijając każdego NPC-ta na swojej drodze i nadal jesteś w stanie fabułę skompletować, nie?
nie ma pretensji związanych z DEI w stosunku do Baldur's Gate 3, bo to nie jest DEI. No a God of War też przecież jest woke. A to świetna gra, która doskonale się sprzedała. No, zacznijmy może od tej świetnej gry, bo jedynka była dla mnie okej, personalnie bardzo dobra i odważna, jeśli chodzi o zmianę rozgrywki, ale Ragnarok, no to już tak mocno średnio. Ale woke?
<laughs> No i bardzo dobrze, panie Arkadikus. Nie no, Ragnarok był tragiczny. To jest obraza dla marki God of War'a, a przede wszystkim obraza dla boga wojny Kratosa. To jak bardzo familijnym szajsem, wykastrowanym bublem i przede wszystkim źle skonstruowanym światem jest Ragnarok. Paskudna gierka. Jedna z których się męczyłem najbardziej, głównie dlatego, że zapłaciłem za nią pieniądze i gdyby nie to, to bym pewnie ją rzucił w kąt, ale no moja cebulacka natura wymuszała na mnie to, żeby ją ukończyć, ale tragiczny był God of War. Ragnarok.
Z powodu Angribody i jej śniadego koloru? Jasne, Santa Monica spieprzyła sprawę narracyjną podczas kryzysu wizerunkowego Thora, no, który tam wybuchł i jasno, no niektórym kolor skóry Angribody faktycznie wystarczył, by nazwać tę grę woke. Ale ekstremalne przypadki staram się raczej odcinać od obu krańców dyskusyjnego spektrum. Bo ja tak samo mogę wskazać, że i po drugiej stronie barykady zdarzali się idioci opisujący nowego God of War'a jako white supremacy.
I że te nowe gry, nowe God of War'y są nadal za białe. I nie mówię o wszechobecnym tam śniegu. Ja zagrywkę z Angrybodą nazywam takim tokenizmem akurat, ale pozostała część gry? Ja tam za wiele wokeizmu czy DEI to tak nie widziałem, jeśli mam być szczery. Ale może źle grałem, więc jest to kiepski przykład. Albo Alan Wake 2, no tak. Rzekomo bardzo dobra gra. Niestety jeszcze nie grałem. Ale jest to tak dobra gra, że jeszcze na siebie nie zarobiła. Ale żeby nie było, że powołuję się raptem na jedną tylko ankietę z NeoGAF-u, w której wziął udział raptem niecałe 1000 osób, spokojnie.
Nie no, jeśli chodzi o God of War'a, to nie dlatego uważam, że Ragnarok był kiepski, bo Angrboda była śniada, albo Kratos nie był wystarczająco ciemny, whatever. Tylko tamten świat, ten backtracking w tym półotwartym, bo to nie jest otwarty świat, tylko ten półotwarty był tak tragiczny i irytujący. Do tego to wykastrowanie Kratosa, zrobienie z niego takiego kurde dziadusia, takiego starego polskiego, nie? Który tam z tym swoim dzieciokiem, kurwa, zmęczony, tupta po świecie. O nie, nie, bo aż źle mi się robi, myśląc nawet o tym Ragnaroku, naprawdę. To było po prostu... Dla mnie to było się nabijanie właśnie z God of War'a, tych starych God of War'ów jeszcze na PlayStation, gdzie no, kurwa, no Kratos, chłop, który tak się wkurwił, że zamordował własną rodzinę w ferworze, w furii. No come on.
To co powiecie na ankietę na Twitterze, przeprowadzoną przez Stuttering Craig. Zadał on to samo pytanie. I tam już w tej ankiecie wzięło udział niemal 10 tysięcy Twitterowiczów. A była to ankieta z października tego roku, więc jeszcze przed wyborami i takim nagłym pospolitym ruszeniem lewego odchyłu dyskusji w stronę Blue Sky po przegranej pani Harris. Więc nie tylko te cholerne prawaki tam odpowiadały. No i przy tych 10 tysiącach odpowiedzi dysproporcja zrobiła się jeszcze większa. 97,4% do raptem 2,6%. Zaokrąglając na 10 tysięcy odpowiedzi, 9740 osób powiedziało, że inkluzywność w grach jest nieważna, niepotrzebna. A na co to komu?
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Za to za coś ważnego uznało ją raptem 260 osób. Ale oczywiście nadal podtrzymujmy narrację, że ci, którzy chcą, aby gry były robione najpierw pod kątem tego, by były dobre, a dopiero potem pod kątem, powiedzmy, przesłania, to ta krzycząca, głośna mniejszość, vocal minority. Róbmy tak dalej. Co złego może się zdarzyć?
<laughs>
A, no tak. A potem znowu będziemy się łapać za rączki w tym game devie i wspólnie rozpaczać, że branża gier to taka zła branża, że gracze są niewdzięczni, że nie doceniają dzieł.
No to może gdybyście celowali w te 95% zamiast w 5%, to by wam się kurwa stan kasy na koncie zgadzał. Nie wiem, taki szalony pomysł tylko. Dlatego ja mam nadzieję, że ten Ubisoft faktycznie padnie. Zostanie wykupiony przez Tencent. Bo jak taki gigant rypnie, to będzie to bardzo wyraźny sygnał dla całej reszty tej hałastry, by wreszcie nawiązała ponowny kontakt z rzeczywistością.
Niby tak, ale z drugiej strony właśnie obawiam się ze względu na siły ingerujące i przepychujące te wszystkie srej, dei, inkluzywność i tak dalej, to obawiam się, że będzie jeszcze więcej pieniędzy, będzie jakby restrukturyzacja tego, jak jest to przepychane, że będą departamenty, które będą ukrywać to przed graczami do momentu, aż nie tylko kupisz już gierkę, ale nawet dopiero, nie wiem, rozegrasz już 2 godziny, że nie będziesz mógł zwrócić produktu na przykład i dopiero wtedy będziesz miał wciskane w gardło to, tamto, śmanto. Nie wiem, dlaczego tak jest, nie wiem, kto tak to sobie wymyślił, ale nie wydaje mi się, że to będzie taka prosta bitwa, nie?
Ale Arku, jak Ubi się rozpadnie, to ten rak rozejdzie się po innych firmach. A no niekoniecznie. Pamiętacie te argumenty, że no płaku, płaku, ale to nie deweloperzy, tylko ci źli dyrektorzy i CEO tak o
Tak, oczywiście, no. Ballad of Gay Tony, nie? Tylko wiesz, no w dzisiejszych czasach to jestem pewien, że jest bardzo dużo głosów, że Ballad of Gay Tony do GTA 4 to jest prześmiewcze i że to jest naśmiewanie się właśnie z osób o takiej, że tam nie ma wystarczającej gloryfikacji w GTA, nie? Gdzie wszystko jest w krzywym zwierciadle i jest wyśmiewane i jest przekoloryzowane i tak dalej, no ale whatever, wytłumacz to komuś, kto ma kurwa 7 IQ.
wszystkim decydują. Swoją drogą, czyli co, tak naprawdę cały game dev jest bardziej taki prawacki, ale tylko CEO i dyrektorzy są lewaccy. I tylko oni decydują odnośnie tego, żeby wrzucać tam DEI i te łukizmy, tak? Aha, okej, dobra. No ale wedle tej logiki, po upadku takiego giganta i kuble zimnej wody, ci dyrektorzy czy przede wszystkim inwestorzy, oj, już zadbają, by do firm zatrudniani byli ci, którzy są odpowiednimi osobami na dane stanowisko, a kolorowłosi specjaliści do spraw bezglutenowych sałatek wylądowali w odpowiedniej dla nich branży. Tak więc
Znaczy niech sobie będzie ktoś kolorowłosy i lubi glutenowe sałatki, pod warunkiem, że ma kompetencje i umiejętności i przede wszystkim pasuje do wizji do tego, żeby zrobić dobrą grę, bo to jest priorytetowe. A nie, że o, bo on tam wierzy w to, w tamto, więc jego priorytetem będzie nałożenie czegoś na Grę, która przez to, że skupił swoje całe umiejętności i decyzyjność na właśnie kładzeniu czegoś na tę grę, to ta gra sama w sobie nie będzie wystarczająco dobra, żeby graczy zadowolić, no. To jest ten problem, nie? Jakby ja nie mam nic przeciwko, że chłop, który, nie wiem, by był dyrektorem kreatywnym albo szefem, czy to Triple G, czy jakiejś innej firmy, czy Lariana, niech sobie będzie taki śmaki czy owaki, nie? Niech sobie nawet ma te zaimki na tym Twitterze. Tylko jest dziwna zależność, że właśnie zawsze jak się pojawia taki stereotyp, mniej więcej, to nagle leci jakoś w dół. I gra po prostu jest niewiarygodna, tandetna, miałka, skupia się nie na tym, na czym powinna, przekłada pierdoły, bo to są pierdoły. Wybaczcie, ale inkluzywność w grach to jest pierdoła. To nawet nie jest kwestia, czy to przeszkadza, czy nie przeszkadza. Jest to pierdoła, która nigdy nie powinna być pierwszorzędna. W żadnej grze. Bo nie tak są konstruowane gry, nie taki jest cel gier i gry jako bardzo skomplikowane medium artystyczne, które wymaga bardzo wielu zębatek, które mogą się ze sobą zazębiać i obracać i tak dalej. No nie ma czasu po prostu na to, żeby takie pierdoły priorytetyzować.
Więc podsumowując, moi drodzy, nie znam innej branży, w której jest tak wyraźna ankieta na temat produktu, a firmy zajmujące się tworzeniem czegoś dla danej branży tak to ignorują. Jeżeli to ignorujecie, to upadajcie na ten głupi ryj. Pozdro. A do was, moi drodzy, mam jedno przesłanie. Jeżeli ktoś jeszcze raz nazwie was tą wokalną mniejszością, to możecie użyć karty Uno, Reverse, pokazać im tę ankietę i zderzyć ich z rzeczywistością, że to oni są w tej mniejszej, wokalnej, ale mniejszości. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę. Myślę, że jeszcze jakiś materiał do nowego roku wyjdzie, ale jeżeli nie, to życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym 2025 roku. Cześć!
No i nice. Jakby w PoE 2 były wszystkie postacie, były LPG, <laughs> LPG, to im nikomu by to nie przeszkadzało, skoro gameplayem się broni. Nie no, myślę, żeby przeszkadzało pod tym względem, że jednak mimo wszystko wystawałoby to od świata przedstawionego, tak? No bo świat przedstawiony w PoE jest, no tam jest smród, zgnilizna, mrok, no nie? Więc no jakbyś tam miał jakąś, nie wiem, postać z jakiegoś Concorda z kolorowymi włosami, tam coś w tym stylu, no to tak, no wystawałoby to, nie? Jakby tu się pojawia po prostu jakby estetyka, która no nie pasuje do siebie. Zbyt by kontrastowało.